Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Onet Opinie. Profesor Andrzej Rzepliński, były prezes Trybunału Konstytucyjnego, jest moim Państwa gościem. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, rozumie pan powody, dla których Julia Przyłębska dostała państwową ochronę?
Nie.
A pan kiedykolwiek miał państwową ochronę?
Nawet nie myślałem o tym. Moi poprzednicy też nie.
A może to jest tak, że pani...
Co nie znaczy, że nie ma państw w Europie, w których ta ochrona jest zapewniona. Kiedy byli u nas sędziowie Sądu Najwyższego Państwa Izrael, oczywiście było kilku oficerów. Kiedy była delegacja sędziów konstytucyjnych Niemiec też, ale to się pojawiło w związku z, bo też nie było tam ochrony, dopóki jakiś wariat nie wniósł do gmachu niemieckiego sądu bomby, która na szczęście nikogo nie zabiła.
To może... No dobrze, to może te kpiny polityków opozycji z tego, że ze względu na dobro państwa Julia Przyłębska taką ochronę dostała, może nie są uzasadnione. Może temperatura sporu politycznego, kontrowersji, które towarzyszą działaniom Trybunału, powoduje, że ona taką ochronę mieć powinna.
Jestem przekonany, że nic jej nie grozi, natomiast skoro zostało jej to przyznane, to nie widzę jakiegoś, już nie chcę powiedzieć skandalu, po prostu otrzymała ochronę, która tak naprawdę jest zbędna, ale jeżeli to pani Przyłębskiej zapewni komfort sprawowania urzędu.
A proszę, chciałbym się odwołać do pańskich wspomnień z przełomu 2015-16 roku, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wprowadzało sędziów do Trybunału Konstytucyjnego, wówczas tych sędziów wybranych przez PiS.
Mhm.
Czy to prawda, że to się odbywało w asyście Biura Ochrony Rządu albo innych służb mundurowych, że wtedy, kiedy pan był w Trybunale, to obawiano się, że pan ich po prostu do Trybunału nie wpuści i taka umundurowana asysta im towarzyszyła?
No coś takiego, ale jakaś histeria z tej drugiej strony była. Podobno, bo przecież nie byłem przy tym, że przywiozły tych kilkanaście godzin wcześniej wybranych sędziów. Podobno, mówię o tym, co dla mnie było podobno wtedy, bo nie asystowałem przy ceremonii złożenia ślubowania, że to miały być samochody zboru, ale czy były, tego nie wiem, po prostu weszli do Trybunału.
Panie profesorze, czy pan...
Nikt ich nie zatrzymywał, nikt ich nie pobił, strażnicy nie byli wobec nich arogancy, po prostu potraktowałem ich jak tych, których Sejm wybrał na sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
Mhm. Część pan dopuścił do orzekania, część nie, ale chcę panu zadać takie fundamentalne pytanie. Czy pan w ogóle uznaje Julię Przyłębską za prezesa Trybunału? Pytam dlatego, że pan rozpoczął serię takich działań prawnych przed sądami, które miały czy podważały legalność jej wyboru na prezesa i w sumie, sprowadzając to do konkretu, rozprawa, która doszła do Sądu Najwyższego, pan przegrał w tym sensie, że Sąd Najwyższy odmówił z powodów proceduralnych odpowiedzi na to pytanie, czy ona jest prezesem, czy nie jest prezesem, de facto uznając, że pozostanie prezesem Trybunału Konstytucyjnego. Pan ją uznaje za prezesa, czy też nie?
Tak, Sąd Najwyższy przyjął, że prezes Trybunału Konstytucyjnego nie ma zdolności sądowej. Tak to sędzia sprawozdawca określił. Ja oglądałem to, zresztą byłem wtedy na konferencji sędziów konstytucyjnych za granicą, rozprawę w Sądzie Najwyższym. Byłem tym zdziwiony, bo byłem formalnie to prezes Trybunału Konstytucyjnego, tak samo prezes sądu, każdego innego w razie sporu pracowniczego, a bywały spory pracownicze wśród personelu pomocniczego czy prawników z Trybunałem Konstytucyjnym na gruncie kodeksu pracy i wtedy formalnie pozywany jest prezes.
No dobrze, ale zdziwił się pan...
I to był dla mnie myk Sądu Najwyższego, który uchylił się od wydania merytorycznego rozstrzygnięcia, powołując się na to, że prezes Trybunału nie ma zdolności procesowej w takiej sprawie.
No ale po co Sądowi Najwyższemu taki myk, jak pan to określił?
Nie wiem, nie wiem.
No ale uważa pan, że to jest koniunkturalizm sędziów, czy części sędziów Sądu Najwyższego?
Tak naprawdę można przyjąć, że sędziowie stworzyli taki konstrukt.
Dobrze, ale ja wrócę...
Jakkolwiek ustawa o Trybunale Konstytucyjnym mówi, kieruje, a jak kieruje, to jak może kierować bez zdolności sądowej? Ustawa o Sądzie Najwyższym wielokrotnie używa pojęcia kieruje nie tylko w kontekście wewnętrznych zarządzeń prezesa Sądu Najwyższego, ale również w kontekście funkcjonowania pierwszego prezesa na zewnątrz.
Dobrze, ale wie pan, ja wrócę do tego pytania. Czy pan uznaje, że Julia Przyłębska jest legalnie wybranym prezesem? Czy pan ją uznaje za prezesa Trybunału Konstytucyjnego?
Nie jest dlatego, że prawo, które zostało przyjęte, ustawa, na mocy której o statusie sędziego, ustawa, która określała, bo już została zmieniona, tryb wybierania kandydatów na prezesa Trybunału Konstytucyjnego, była w sposób oczywiście niekonstytucyjny, o czym zapewne także pani Przyłębska wiedziała, była tego świadoma, bo przecież była już rok sędzią.
No dobrze, ale jaki mamy stan prawny? W takim razie, jeżeli część prawników uważa tak jak pan, to znaczy, że żadnych orzeczeń Trybunału uznawać nie powinni, skoro Julia Przyłębska jest nielegalnie obrana prezydenta.
To jest co innego. Ona jako prezes Trybunału Konstytucyjnego, bądź nie prezes Trybunału Konstytucyjnego i ona jako sędzia. No to są.
No ale mówimy o na przykład rozprawach, których, czy decyzjach, które podejmuje jako prezes Trybunału. Uważa pan, że nie są legalne?
Jest. I nie znamy też wszystkich szczegółów, kto faktycznie podejmuje decyzję.
A kto pana zdaniem podejmuje decyzję?
No mówi się, że pan Muszyński, który jest sędzią dublerem.
Czyli jej zastępca. Proszę mi powiedzieć, co w sytuacji tego konfliktu konstytucyjnego, który mamy?
Ale to jeżeli można, procedura była taka, że następnego dnia pani Przyłębska zwołała Zgromadzenie Ogólne Sędziów. Żeby je zwołać, to musi być minimum w każdej takiej sytuacji ciało kolektywne, jakim jest Zgromadzenie Ogólne Sędziów Konstytucyjnych, to nie jest takie po prostu zgromadzenie. Zgromadzenie Ogólne jest organem konstytucyjnym, bo wymienionym w Konstytucji.
No ale mówimy proceduralnie, że ona pańskim zdaniem źle proceduralnie to przeprowadziła, tak?
Ona zwołała... No, ja myślę jednak z premedytacją, nie zważając na to, że nie ma Zgromadzenia Ogólnego Sędziów, wobec tego, a jeszcze wcześniej prezydent, który podpisał niekonstytucyjną ustawę tuż przed północą, tuż po północy weszła w życie, nie było żadnych szans, żeby skontrolować jej konstytucyjność. Ja już nie byłem wtedy prezesem, jeden dzień. I pan prezydent powołał panią Przyłębską na nieistniejące w konstytucji stanowisko pełniącego obowiązki prezesa Trybunału, podczas gdy w konstytucji mamy instytucję wiceprezesa Trybunału Konstytucyjnego.
Który był wtedy. Ale pan co, chcę o coś innego pana pytać. Właśnie rząd wydrukował 3 orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z pańskich czasów, których wydrukować nie chciał no, przez mniej więcej 2 lata. Co to zmienia w sytuacji formalno-prawnej w Polsce? Bo to są orzeczenia, które już dotyczą ustaw, które PiS wielokrotnie zmienił. Tak naprawdę one, te ustawy pierwotne już nie obowiązują. Co to zmienia, że te orzeczenia dzisiaj są w Dzienniku Ustaw wydrukowane?
Nie, nie, to nie jest tak. Każdy wyrok sądu konstytucyjnego, każdy wyrok sądu, a w tym przypadku Sądu Konstytucyjnego, musi być wykonany, a PiS nie wykonywał tych wyroków, tylko on na bazie kolejnych wyroków wydawał jeszcze głębiej niekonstytucyjne ustawy i podejmował decyzje.
No dobrze, ale wie pan, pytam konkretnie. Dzisiaj w Dzienniku Ustaw są te 3 orzeczenia i co to zmienia formalno-prawnie?
Tak. To zmienia to, że muszą być zawieszone również uzasadnienia do tego wyroku na stronie Trybunału Konstytucyjnego i tam zainteresowani znajdą wyjaśnienie, rozumowanie Trybunału Konstytucyjnego ze zdaniami odrębnymi, które były.
Ale staram się doprowadzić do... Rozumiem, ale do konkretnej sytuacji w tej chwili, co to zmieni?
I to zmienia to, że po pierwsze ustawa, która była uchwalona 2 lata temu, 25 czerwca, 3 lata temu, 15 roku.
Pierwotną ustawę o Trybunale Konstytucyjnym, tak, z 2015 roku.
Wie pan, jeżeli chodzi o kwestie konstytucyjne, to nie jest tak, jak się teraz w propagandzie głosi, że ci, którzy domagają się powrotu do systemu konstytucyjnego w Polsce, ciągle żądają jeszcze. Rząd ustępuje. Ja myślę, że to ogłoszenie tych trzech wyroków jest takim elementem swoistej gry z Brukselą, gry skazanej w sposób oczywisty na porażkę.
Ale właśnie chcę pan...
Myśmy to ogłosili, ale właśnie z tym zastrzeżeniem, że to jest kompletnie bez znaczenia. Więcej, że to było przyjęte z naruszeniem prawa.
Mhm.
Jeżeli sąd wydaje wyrok z naruszeniem prawa, to znaczy, że wszystkich tych sędziów powinien prokurator przesłuchać.
Pana nie ściga na razie, prokurator, rozumiem.
Na razie za to
Wie pan co, ale wspomniał pan o tej Brukseli. Czy po wydrukowaniu tych trzech orzeczeń uważa pan, że Komisja Europejska nadal powinna prowadzić postępowanie dotyczące praworządności w Polsce?
oczywiście, bo w dalszym ciągu nie został przywrócony stan ex ante, czyli stan pierwotny. To nie znaczy, że nie można zmieniać ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Oczywiście, że można, ale po pierwsze to musi być zrobione w trybie konstytucyjnym, czyli z poszanowaniem demokracji parlamentarnej, czyli z poszanowaniem praw mniejszości politycznych, czyli opozycji do tego, żeby debatować ustawę okołokonstytucyjną.
Ale wie pan co?
A to, co oni robili, to nie były ustawy, bo ustawy przyjęte w tym trybie na tle tego, takich sytuacji, ale oczywiście one były daleko łagodniejsze niż te w Polsce po 1989 roku, Trybunał orzekał, że ustawa jest po prostu niekonstytucyjna.
Wie pan co, ale mówi pan trochę jak Lech Wałęsa, który wręcz apeluje, by Komisja Europejska złożyła skargę na polski rząd do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. PiS was obsadzi w roli takich donosicieli zagranicznych, którzy donoszą na polski rząd za granicę.
Nie trzeba donosić, to PiS donosi na Polskę.
W jakim sensie?
W takim sensie, że możemy to porównać to, co zrobili, to, co pani pierwsza prezes Sądu Najwyższego nazwała okupowaniem Polski. Tak jak przychodzi obca armia, zdobywa terytorium i następnego dnia rano okazuje się, że jest zupełnie inne prawo, albo prowadzony jest ruch lewostronny, albo powołując się na to, że gdzie indziej jest tak, na przykład w nocy niektóre tory kolejowe zostały rozszerzone na wschodzie, przecież tak jest, albo zwężone i kolej sobie się dostosuje do tego, będzie dobrze. Nie. Prawo konstytucyjne to jest Ta część porządku prawnego najistotniejsza, w której takie sytuacje nie mogą się zdarzać. I uchwalając takie, to są donosy ustawy, także to, co wczoraj się działo w Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka Sejmowej, która debatowała nad sprawozdaniem za 7 lat, tak, to jest donos, ordynarny donos na Polskę, do społeczności międzynarodowej, bo Komisja Europejska jest również polską komisją, do społeczności międzynarodowej.
Krajowej Rady Sądownictwa? Wie pan co?
Byłem ostatnio na konferencji w Padwie na uniwersytecie, gdzie to było dyskutowane.
Julia Przyłębska wyraźnie do pana mówi w ten sposób. Rzepliński wypowiada się w sposób zupełnie niemerytoryczny, w jaki nie powinien wypowiadać się były prezes Trybunału. Sędzia nie powinien angażować się w życie polityczne, opowiadać się po którejś ze stron życia politycznego. Pan się nie boi dyscyplinarki? Bo on ma takie instrumenty, panie prezes.
No to byłoby naruszenie prawa. Pani Przyłębska może zrobić, co chce, mam to gdzieś, mówiąc szczerze i otwarcie.
A nie...
Ja się nie angażuję w życie polityczne. Z bezczelnością mówienie.
Dobrze, a wie pan co? Taka pańska wypowiedź TVN24. W obliczu działań obecnej władzy sędziowie powinni zdecydować...
Przyjmuję nagrodę od partii politycznej, tak? Medal Wolności, czy jak to się nazywa?
No, od jednej z gazet.
Od partii politycznej. Przecież cała partia tam była.
Dobrze, panie prezesie, ale...
I ona takie rzeczy opowiada?
Pański cytat w TVN24. W obliczu działań obecnej władzy sędziowie powinni zdecydowanie stawiać opór, nawet gdyby mieli być wyprowadzani w kajdankach przez policję z sądów.
Tak.
Czy to nie jest wypowiedź namawiająca do buntu sędziów?
Nie, absolutnie. Sędzia ma bezwzględny obowiązek takich zachowań, które są zgodne z treścią ślubowania. Sędzia konstytucyjny w momencie obejmowania urzędu w obliczu obecności prezydenta ślubuje wierność konstytucji, stać na jej straży.
Czyli sędziowie nie powinni stosować prawa uchwalanego przez PiS dotyczącego sądownictwa? Nie uznawać decyzji Krajowej Rady Sądownictwa?
Sędziowie orzekając na podstawie kodeksu pracy, kodeksu karnego, czy kodeksu cywilnego, czy na podstawie innego aktu prawnego, po prostu stosują prawo, więc jaki tutaj błąd?
Panie profesorze, na koniec chcę zapytać taką rzecz. W 2014 roku za pańskiej prezesury Trybunał Konstytucyjny zajął się świadczeniami dla niepełnosprawnych. Generalnie chodziło o zróżnicowanie świadczeń dla...
Ze względu na wiek beneficjentów, tak.
Tak, w którym doszło do niepełnosprawności, czy to dzieci, czy dorośli. Tam była różnica finansowa. Wyście nakazali wyrównać te świadczenia. 4 lata minęły. To orzeczenie nie zostało zrealizowane ani przez Platformę, ani przez PiS. Dlaczego te orzeczenia Trybunału są tak ignorowane? Także takie, no niepolityczne, społeczne właściwie.
Z tego, co się ostatnio dowiedzieliśmy, to pieniądze w budżecie na 16 rok, w projekcie budżetu, zdaje się, że były zarezerwowane.
<clears throat> Były zarezerwowane na przegrane procesy w razie, gdyby rodziny osób niepełnosprawnych się procesowały, tak naprawdę.
Natomiast to nie jest kwestia tylko pieniędzy, bo powinna być odpowiednia reakcja także ówczesnego Sejmu na treść samego orzeczenia, bo adresaci tych rozwiązań prawnych By wtedy stali na mocnym gruncie. Jest ustawa i mam roszczenie o to.
No przez rok Platforma nic nie zrobiła, PiS przez kolejne 3 lata.
Tak, tak.
To może ten Trybunał w ogóle nie jest potrzebny, skoro wydaje ważne orzeczenie społeczne i politycy go po prostu nie stosują.
Tak się zdarzało i tak się dzisiaj też zdarza, że wyrok jest ogłoszony przez Trybunał, zostaje ogłoszony w dzienniku ustaw i czasami zalega ładnych parę lat, zanim, chociaż od 2005 roku, od czasów, kiedy marszałkiem Senatu został pan Borusewicz, to Senat, można powiedzieć, wyrąbał sobie kompetencje stałego przyglądania się orzecznictwu Trybunału Konstytucyjnego i reagowania w postaci projektów ustaw na sprawy, które ich zdaniem, a czasami to było 30 projektów ustaw w ciągu jednego roku, były reakcje na... Sejm przyjmował albo nie przyjmował.
<clears throat> Tylko szkoda, panie profesorze, że akurat w tak ważnej sprawie nie załatwiono problemu, który spowodował, że ludzie znowu przyszli protestować do Sejmu, prawda?
Dzisiaj, bo to są ci, których najmniej widać. No, jeżeli są na ulicy, ich nie ma, nie mogą zorganizować demonstracji, to w jaki sposób mogą zwrócić uwagę na swój tragiczny los, to było to, co przydarzyło się wtedy w 2015 roku, 14.
14. Mhm.
Mówię o korytarzu, tak, 14.
Tak.
I dzisiaj i będzie dla nas wszystkich fatalnie, jeżeli oni z łaski pańskiej coś tam dostaną.
No to może po prostu zaapelujemy do polityków, żeby zrealizowali orzeczenie Trybunału, nawet jeżeli skład im się ówczesny nie podoba, to jednak to jest orzeczenie dotyczące spraw społecznych i wypadałoby je zrealizować. Profesor Andrzej Rzepliński był moim państwa gościem. Dziękuję serdecznie, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.